I witam Was po krótkiej przerwie. Jak widać, pan Mirosław już jest w pełni gotowy, by rozpocząć przyrządzanie kawy. Pani Zuzia również. No właśnie, pani Zuziu, zaczynamy od tej pierwszej, o której są od podstawowej.
Od podstawowej. Od tej, na bazie
To jest dobre wyrażenie.
Bazowej, można powiedzieć.
której robimy wszystkie napoje kawowo-mleczne także.
I jest to espresso.
Espresso. Espresso. Espresso, które ja tutaj zaraz zademonstruję, będziemy robić kawę z ekspresu ciśnieniowego, tak zwanego One Touch. On nam pozwoli zaparzyć kawy czarne, ale także napoje kawowo-mleczne, bo ma spieniacz automatyczny. Nie będziemy się już musieli uczyć spieniania mleka. A więc takie espresso to jest 40 ml wody, czasami 50, różne szkoły, ale w zasadzie przyjmujemy 40 ml wody, około między 6 a 11 gramów kawy, w zależności od tego, co kto lubi, średnio 8.
Czym charakteryzuje się takie espresso?
I to jest w zasadzie wszystko. To jest espresso.
Kawa zaraz będzie gotowa. Ale proszę bardzo, jaka to wygoda, prawda?
Tak jest. To są ekspresy, które zrobią nam kawę powtarzalną. Bardzo, bardzo istotna rzecz, ponieważ są na rynku ekspresy kolbowe i tutaj to już jest sztuka, żeby sobie zrobić za każdym razem kawę powtarzalną.
No tak, bo...
Mamy espresso. Czym ono się będzie charakteryzowało, ja go postawię tu wyżej. Proszę zobaczyć. Pierwsza rzecz, dobra jakość kawy, krema. Espresso musi mieć kremę. Jeżeli mamy kawę tutaj czarną na wierzchu, to znaczy, że albo kawa jest kiepska, albo jest coś z ekspresem nie tak. A więc krema. 40 ml wody, krema, mamy espresso. Dodatkowo odpowiednia temperatura oczywiście.
Odpowiednia temperatura.
I czas parzenia.
Kawę parzymy w temperaturze między 88 a 92 stopnie. Do tego wszystkiego czas parzenia nie może przekroczyć 20 paru sekund, bo wtedy ta kawa jest przeciągnięta. My o tym tak mówimy. W związku z tym takie są wymogi do espresso. Jeśli byśmy zrobili coś takiego, że zamiast 40 ml dalibyśmy 20 ml wody, żeby się mocno pobudzić, będziemy mieli ristretto. I to jest ta kawka.
Czyli jest to połowa
Tak jest.
Połowę espresso.
Połowa espresso to jest ristretto.
espresso.
Natomiast jeżeli potrzeba nam tej kofeiny więcej, robimy sobie podwójne espresso i mamy doppio, czyli około 80 ml.
Doppio espresso.
W zasadzie możemy tym zamknąć czarne kawy. Jeśli chcemy sobie espresso w tym momencie urozmaicić, złamać jego taki dosyć mocny, intensywny smak, możemy tutaj dać odrobinę piany z mleka, splamić go pianą z mleka lub odrobinę śmietanki. I wtedy będziemy mieli, tutaj mamy espresso macchiato, a więc piana mleczna na espresso.
Mhm.
I to jest jedna kawka.
Dokładnie tak. Zajmijmy się może drugą kawą i to będzie...
No cóż, wtedy, jeżeli już nie robimy espresso, nie robimy doppio, robimy sobie kawę kremę. Czyli taką kawę, którą bardzo często pijamy w biurach, w filiżance. I to jest około 120 ml wody na tą określoną ilość kawy, czyli te 8-10 mg. I znowu, bardzo prosto, o, pomyliłam się, bo znowu nam zrobi espresso.
Ja może tylko dopowiem, że ja tu celowo położyłem filiżankę odwrotnie,
Ale zaraz
Mhm.
ponieważ filiżanka do kawy powinna być podgrzana.
Mhm.
Żeby kawa nie oddawała szybko temperatury na filiżankę, lepiej jest ją podgrzać. Wtedy temperatura się dłużej utrzymuje, nie spada tak raptownie. Ten ekspres też ma taką tackę do podgrzewania
ja przerwałam.
kawy. Oczywiście do tego jest ważne również, żeby był odpowiedni spodek, odpowiedniej wielkości łyżeczka.
Mhm.
I tak jak mówię, można, jeżeli słodzić, to już tylko słodzić kawę espresso cukrem brązowym.
Tylko brązowy. Dlaczego nie biały?
Zmienia smak.
Ale tak diametralnie.
No nie, ale jeżeli mamy do wyboru cukier brązowy i biały, to dlaczego nie używać tego, który podkreśla jakość kawy, a nie zabija troszeczkę?
Jest bardziej jest taki
No dobrze, moi drodzy Państwo, bo widzę, że Pani Zuzia tutaj będzie przyrządzać następną kawę. Mamy taki ekspres na święta, powiedzmy, dostaliśmy od rodziny już w domu. No, czas zakupić teraz dobrą kawę i wybieramy się na zakupy. Po pierwsze, gdzie można znaleźć taką kawę, a po drugie, jak rozpoznać dobrą kawę.
Przede wszystkim należałoby sobie zadać pytanie, co lubimy, prawda?
Mhm.
Podstawa. A potem szukać punktów, w których ta kawa jest niesprzedawana ze słojów, które pięknie wyglądają, prawda? Często nam się zdarza, idziemy do marketu, jest jakiś punkt wystawiony na pasażu i mają świetne kawy błyszczące takie w słojach.
kawa luzem.
No nic gorszego, co może kawę spotkać, jak to, że jest kontakt z powietrzem, ze światłem. Kawa tego nie znosi, bardzo szybko się utlenia i chłonie wszystkie zapachy z powietrza.
Mhm.
Więc kupujemy kawę, która ma mniej więcej takie opakowanie.
Mhm.
I ona jest w tej chwili otworzona. Ale bardzo istotną rzeczą jest ten wentyl.
No dobrze, droga Pani Zuziu, wybierając się do supermarketu lub też do osiedlowego sklepu, takiej kawy raczej nie dostaniemy.
Jeśli chodzi, powiem tak, można kupić, dlatego że już w tej chwili są sprowadzane bardzo popularne zresztą gatunki kaw i można je spotkać i w sklepie osiedlowym, i w markecie, ale żeby rzeczywiście poznać różne, różne palarnie, bo to o tym mówimy, i różne smaki kaw, należy się wybrać do takiego sklepu, który wie, co sprzedaje. To jest podstawa.
Pani Zuziu, nasz czas dobiega końca, także proponuję, żeby pan Mirosław kontynuował ze mną rozmowę, a ja bardzo poproszę o moją ulubioną kawę.
O, cappuccino?
Może być cappuccino. Bardzo proszę.
Cappuccino.
Ja jeszcze chciałem tylko ostrzec przed używaniem kaw aromatyzowanych w ekspresach automatycznych, ponieważ kawy te są kąpane w olejkach smakowych i zalepiają, można powiedzieć, zakleszczają młynki. To
A co z kawami rozpuszczalnymi, które jednak najczęściej goszczą w naszych domach?
tylko nazwa jest kawa. A z kawą mają niewiele wspólnego.
No cóż, kiedyś wynaleźli to Amerykanie w czasie II wojny światowej, żeby ich żołnierze na froncie mieli co pić. To jest bardzo proste w przyrządzaniu. Natomiast no wiadomo, że jeżeli coś jest bardzo silnie przetworzone, nie jest to zbyt dobre dla naszego zdrowia. Jest w tej chwili taka tendencja, żebyśmy wiedzieli, co jemy, prawda? Jest mnóstwo programów. Ten program jest taki, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. Jeżeli kupujemy kawę, która ma ziarna, my doskonale wiemy, jakie jest to ziarno, możemy je sklasyfikować. Jeżeli kupujemy już kawę mieloną, do końca nie jesteśmy pewni, co tam jest włożone. A przy kawie rozpuszczalnej to już jest w ogóle totalna zagadka.
No ja przywitałam się dzisiaj z naszymi widzami, witamy w Zmyśle Smaku, ale jednak tutaj zmysł węchu jest jednak ważniejszy w dzisiejszym odcinku. Zapach jest bardzo ważny, jeśli chodzi o kawę, prawda?
I poza...
Niestety Państwo nie mogą tego doświadczyć jeszcze.
Tak.
Żałujcie Państwo, mamy nadzieję.
<laughs> Mamy nadzieję, że następny etap rozwoju telewizji takie możliwości sprawi.
A po zapachu poznamy także jakość tej kawy.
Moi drodzy Państwo, może ja się na chwilę przesunę. Tak wygląda wspaniałe cappuccino, które ja już kradnę, żeby się poczęstować.
A ja szybciutko zrobię latę.
Proszę zatem zrobić latę, bo nie chcę pić sama, bo najlepiej kawę pić w towarzystwie. Największe mity według Was, które powstały na temat kawy. Jakie to?
No, że kawa niesamowicie pobudza, potrafi spowodować, że lepiej myślimy, szybciej myślimy, że jesteśmy bardziej kreatywni. Na chwilę na pewno. W dłuższym przeciągu czasu nie, wręcz odwrotnie. Więc jeżeli chcemy się pobudzić i wykonywać takie czynności, które zawsze wiemy, jak wykonujemy, proszę bardzo, kofeina jak najbardziej nam w tym pomoże. Ale jeżeli mamy rozwiązywać ciężkie zadania, no to wtedy kofeina wręcz może nam utrudnić. Dlaczego? Podnosi nam bardzo ciśnienie krwi, prawda? W związku z tym zaczynamy być także i rozkojarzeni po pewnym czasie. Koncentracja jest na początku, a potem bywa różnie.
No dobrze, ale również jest złota kawa, czyli ta najdroższa. Co to za kawa?
O tak, może nie złota kawa, jest to kawa Kopi Luwak. Kopi to jest od kopi, kopi luwaka. Luwak to są takie małe liski, które wybierają najlepsze te elementy z kawy, te wiśnie jak gdyby, najwyższej jakości. One je trawią. Później z ich odchodów, gdzie jest przetrawiona jest ta wiśnia, zostaje ta pestka. I to jest kawa najdroższa na świecie.
Jaki jest koszt takiej kawy? Za kilogram.
W okolicy między 800 a 1200 dolarów.
Mhm.
I zbiór jest bardzo niewielki, bo właściwie nie chcą się rozmnażać w niewoli te luwaki, stąd jest bardzo ograniczenie, no i dlatego taka wysoka cena. No, między innymi powiem, że rodzina królewska pije taką kawę i roczna produkcja jest od 100 do 400 kg rocznie, więc jest to bardzo wąska grupa.
Moi drodzy Państwo, co prawda codziennie zapraszamy Was na drugie śniadanie przy kawie, ale po godzinach dobrej kawki również można się napić. Ja kradnę cappuccino, uciekamy napić się dobrej kawki w doborowym towarzystwie. Moi drodzy Państwo, serdecznie dziękuję za przybycie do naszego studia dzisiaj. Ja już się z Państwem żegnam. Mogę tylko zdradzić sekret, że za tydzień przedstawimy Wam historię czekolady. Do zobaczenia.
My Państwa zapraszamy do naszych salonów.